I'd like to welcome you to the Bible class, everybody.
Chciałbym Was powitać na lekcjach biblijnych. Wspaniale jest studiować Słowo Boże,
It's a great joy to study the Word of God, to learn the Word of God, to obey the Word of God.
uczyć się Słowa Bożego i być posłusznym Słowu Bożemu. Jedną rzeczą jest słuchać Go, inną rzeczą jest kochać je, jeszcze inną jest chodzić w Słowie Pana.
It's one thing to hear it. It's another thing to love it. It's yet another thing to walk in the words of the Lord. Can you say amen?
Powiecie amen?
We have been studying faith to change the world.
Studiowaliśmy wiarę, by zmienić świat.
Not many people will ever have it, because all they would like to have is a gift from God called magic, where they could command other people to get hurt when they wanted to hurt them, and where they could command some to get healed if they decided they wanted to heal anybody.
Niewielu ludzi będzie ją kiedykolwiek miało, bo jedyne, co oni chcieliby mieć, to dar od Boga zwany magią. Gdzie oni mogą nakazywać innym ludziom, aby się zranili, kiedy oni tego chcą, i że mogą innym nakazywać, aby wyzdrowieli, kiedy zdecydują, że chcą kogoś uzdrowić, ale oni chcieliby manewrować Bożą mocą dla swojego własnego interesu.
But they would want to maneuver for self-interest God's power. This cannot be done.
A tego się nie da zrobić.
Would you say amen?
Powiecie amen? Tego się nie da zrobić i to nie jest to, czym jest wiara.
This cannot be done, and that is not what faith is all about. In today's lesson, we are studying faith
Na dzisiejszej lekcji studiujemy wiarę jako odwagę kobiety.
is a woman's courage. It is a joy to present another dynamic aspect of faith, because thus far we have not given a woman as an example of faith.
Z przyjemnością przedstawiam inny dynamiczny aspekt wiary, bo do tej pory nie daliśmy przykładu kobiety jako przykładu wiary.
We've given several men.
Daliśmy kilku mężczyzn, a tego nie możemy oczywiście przeoczyć.
And this could not be overlooked, of course, would not desire for it to be overlooked.
Nie chcę, żeby to było przeoczone.
There are, and there has been, many great women of faith.
Jest i było wiele wielkich kobiet wiary.
And some of these women have blessed my own life.
Niektóre z tych kobiet pobłogosławiły moje własne życie. Moja mama błogosławiła moje życie, ona nauczyła mnie o Bogu, ona prowadziła życie, którym sprawiła, że ja też chciałem odkrywać Boga.
My mother blessed my life. She taught me about God, and she lived a life that made me want to discover God. And other wonderful women have touched my life and blessed my life.
Inne kobiety dotknęły mojego życia i błogosławiły moje życie, więc doceniamy każdą kobietę wiary.
And so we're very appreciative of every woman of faith. Women of faith have performed monumental works of blessing and glory, especially on the mission fields of the world.
Kobiety wiary wykonały monumentalne dzieło błogosławieństwa i chwały, szczególnie na misjach na całym świecie.
There was a time when there was at least 3 women missionaries to any one missionary male on the field.
Były czasy, gdzie na jednego mężczyznę misjonarza przypadały 3 kobiety misjonarki.
And also in the homeland, women of faith have risen up like towers of strength, and they have blessed us in the church.
Także w domach kobiety wiary wzrastały jako filary pełne siły i one też błogosławiły nas w Kościele.
They are real, and they challenge the devil.
One są prawdziwe i one stanowią wyzwanie dla diabła.
We thank God for them.
Dziękujemy Bogu za nie.
Open your Bibles to the book of Hebrews, chapter 11, reading to you verses 11 and 12.
Otwórzcie swoje Biblię na liście do Hebrajczyków, rozdział 11. Przeczytamy wam wersety 11 i 12.
It says,
Tam jest:
through faith also, Sarah herself received strength to conceive seed and was delivered of a child when she was past age, because she judged him faithful who had promised.
Przez wiarę także sama Sara, mimo podeszłego wieku, otrzymała moc poczęcia potomstwa i urodziła, gdyż za wiernego uznała tego, który obiecał.
Therefore sprang there even of one, and him as good as dead, so many as the stars of the sky in multitude, and as the sand which is by the seashore, innumerable.
Dlatego z jednego człowieka, i to obumarłego, zrodziło się potomstwo tak liczne jak gwiazdy niebieskie i jak niezliczony piasek na brzegu morza.
The first thing I would like to say about this person called Sarah here
Pierwszą rzeczą, jaką chciałbym powiedzieć o tej osobie zwanej Sarą, to że Bóg zmienił jej imię, jej usposobienie.
is that God changed her name and her disposition. In Genesis chapter 17 and verse 15, God says to Abraham, thou shalt not call her Sarai, that was his wife, again.
W Księdze Rodzaju, rozdział 17, werset 15, Bóg powiedział do Abrahama: Twojej żony Saraj nie będziesz już nazywał imieniem Saraj.
The word Sarai means contentious.
To była jego żona. Słowo Saraj oznacza sporna.
Are you still here?
Jesteście tu jeszcze?
You weren't voting very strong.
Nie zareagowaliście za bardzo. Nie będziesz już jej więcej nazywać sporna.
Thou shalt no longer call her contentious. Wouldn't you hate to marry somebody and that was her name?
Czy chcielibyście poślubić kogoś o takim imieniu? Wiesz, co bierzesz, zanim to weźmiesz.
You know what you'd get into before you got into it. It says, I will make her a mother of kings and nations.
I będzie matką narodów.
God said that.
Bóg to powiedział. I od niej będą pochodzić królowie narodów.
I will make her a mother of kings and nations. Says, thou shalt call her Sarah, which is princess.
Jej imię będzie Sara, czyli księżniczka. A bycie księżniczką, jestem pewien, że jest czymś innym niż bycie czymś spornym.
Now, being a princess is quite different, I'm sure, from being contentious. And thank God that she got a new name and a new disposition.
Dzięki Bogu ona dostała nowe imię i nowe usposobienie.
The word said here this morning in the first line that you read, through faith, Sarah received strength to conceive.
Jeszcze raz w wersecie, który czytaliśmy jako pierwszy, słowo mówi: przez wiarę Sara otrzymała moc poczęcia potomstwa. Jej mąż, według Księgi Rodzaju 21:5, miał wtedy 100 lat.
Her husband, according to Genesis 21:5, was 100 years old at that time. Seems to be a lot of hope for you oldsters if you had a little faith.
Więc jest dużo nadziei dla starszych, jeśli macie trochę wiary. 100 lat.
100 years old. His wife, Sarah, was now 90 years old.
Jego żona Sara miała 90 lat.
The little kid that was half Egyptian, called Ishmael, that was brought into the scene by Hagar, who was a maidservant, a domestic in the house, was now 14 years old.
Chłopiec, który był w połowie Egipcjaninem, zwany Ismael, który został wydany na świat przez Hagar, która była służącą w ich domu, miał teraz 14 lat.
It's when you get these numbers in your mind that you see how persistent faith was.
Kiedy pomyślisz o tych liczbach, to zobaczysz, jak uparta ta wiara była.
Some of us pray for something for 3 minutes and we don't get it.
Niektórzy z nas modlą się o coś przez 3 minuty i jeśli tego nie dostaniemy, to mówimy: kurczę, tylko na to was stać.
We say, shucks. That's all you get too. The Bible says that faith gave Sarah strength to conceive a son named Isaac.
Biblia mówi, że wiara dała Sarze siłę do poczęcia syna zwanego Izaakiem.
Now, Sarah did not have hope.
Sara nie miała nadziei.
Hope has no foundations that will persist.
Nadzieja nie ma żadnej podstawy, dzięki której może wytrwać.
Hope can be blighted.
Nadzieja może być ślepa, nadzieja może być zraniona, nadzieja może być położona w kłopotliwej sytuacji,
Hope can be hurt. Hope can be placed into an embarrassing position to where it says, well, I was only hoping for it anyway.
gdzie powiesz, tak czy inaczej, ja tylko miałem nadzieję. Wiara to siła i filar, i moc, i góra nie do zdobycia.
But faith is a strength and a tower and a force, an impregnable mountain of strength that will not move.
Siła, która nie porusza się, ona wytrwa i ona tam będzie.
It persists and it stays there.
W przypadku innych ludzi wiary, o których rozmawialiśmy, mogło być, że ich aspekt wiary był łatwiejszy.
Now, in the other people of faith that we were talking about, it might be that their aspect of faith was easier.
Henoch chodził z Bogiem, to nie było złe, to też nie było trudne, po prostu chodzenie z Bogiem.
Enoch walked with God. That wasn't bad. It wasn't hard either. Just walking with God.
Abel dał doskonałe poświęcenie, to też nie było zbyt trudne, dajesz to, co widzisz i czujesz.
Abel gave an excellent sacrifice. That wasn't too hard either. You give what you see and feel.
Sara zaakceptowała wiarę jako żywy fakt i to sprawiło, że stała się sławna.
Sarah accepted faith as a living fact, and that's what made her famous.
Jest napisane, że przez tę rzecz zwaną wiarą, akceptując obietnicę jako fakt, poczęła dziecko, gdy była w podeszłym wieku, gdy miała 90 lat.
And it says that through this thing called faith, accepting a promise as a fact, that she conceived a child when she was past age, when she was 90 years old. Not many of us today are ready for the extremities of faith.
Niewielu z nas dzisiaj jest gotowych na podjęcie ostatecznych środków związanych z wiarą.
When bad times hit, you throw up your hand and say, well, I was expecting it.
Kiedy przychodzą złe czasy, machasz ręką i mówisz, wiedziałem, że tak będzie.
Well, that's the reason it came.
To jest właśnie powód, dlaczego to przyszło.
When a hard time comes, we just collapse before it and say, well, I tried.
Kiedy trudne czasy nadchodzą, my po prostu poddajemy się i mówimy, próbowałem.
No, faith doesn't try. Faith performs and functions.
Nie, wiara nie próbuje, wiara wykonuje i funkcjonuje.
The key word here is the word because.
Kluczowym słowem tutaj jest słowo gdyż.
It says, because she judged him, speaking of God.
Jest napisane, gdyż za wiernego uznała tego, który obiecał, mówiąc o Bogu.
Sarah judged God to be faithful, who had promised.
Sara uznała Boga za wiernego, tego, który obiecał.
Therefore, there sprang there even one, and him is dead, 100 years old.
Dlatego z jednego człowieka, i to obumarłego, stuletniego, zrodziło się potomstwo tak liczne jak gwiazdy niebieskie i jak niezliczony piasek na brzegu morza.
So many as the stars in the sky in multitude, and the sand which is by the seashore, innumerable. You would never be able to count them that were going to come because of this.
Nie byłbyś w stanie ich policzyć. I my powstaliśmy z tego powodu. On miał 100 lat, a ona 90.
And he was 100, and she was 90.
Jeśli moglibyśmy porozmawiać z Sarą, hej Sara, Bóg powiedział, że ty masz wiarę.
If we could speak to Sarah and say, hey, Sarah, God said you had faith. What is faith?
Czym jest wiara?
Sara powiedziałaby, no skoro Bóg tak powiedział, to to jest ostateczne słowo w tym temacie.
Sarah would <laughs> reply and say, well, since God said it, that's the final word on the subject. You see, that's the difference.
Widzicie? Taka jest różnica. My konsultujemy się z sąsiadami, konsultujemy się z naszymi krewnymi.
We consult our neighbors, we consult our kinfolks. What do you think?
Co ty sobie myślisz?
If they're not spiritual, they're thinking a lot of foolish stuff.
Jeśli oni nie są uduchowieni, to myślą różne głupie rzeczy.
And sometimes they that are spiritual do not have a relationship of faith as you have, and they think you're foolish.
A czasami nawet jeśli są uduchowieni, to nie mają takiej racji w wierze, jak ty masz. I myślą, że jesteś głupi. Jestem pewien jednego, że ta kobieta miała wiarę w potomstwo.
I'm sure of one thing, that this woman had faith for a seed.
Ale później, gdy Bóg powiedział Abrahamowi, aby ofiarował to dziecko na ofiarę i gdyby on powiedział żonie, co zamierza zrobić, to musiałby lizać swoje rany jak nigdy dotąd.
But later, when God told Abraham to offer that child up on a sacrifice, if he would have communicated what he was going to do to his wife, he'd have got a lick on his head like he'd never had before. You don't communicate faith, you live it.
O wierze się nie opowiada, wiarą się żyje. Jeśli będziesz mówił dokładnie każdemu, co Jezus ci powiedział, to nie będzie ci za dużo mówił.
And if you're going to very glibly tell everybody what Jesus has told you, he's not going to tell you very much.
Ja często mówiłem ludziom, oni mówią, wiesz, Bóg przemówił do mnie i powiedział mi coś.
I've often told these people that they say, you know, God spoke to me and said something. We said, the Bible says the secret of the Lord is with him, them that fear him.
Biblia mówi, tajemnica Pana jest objawiona tym, którzy się Go boją.
Just because the Lord told you something, you don't have to tell everybody, because sometimes that telling everybody comes out of a heart of pride.
Tylko dlatego, że Pan coś ci powiedział, nie znaczy, że musisz wszystkim mówić, bo czasami to mówienie wszystkim wychodzi z dumy.
See, God talked to me and he didn't talk to you.
Widzisz, Bóg mówił do mnie, a nie do ciebie. I wtedy nie będziesz wiedział, co Bóg zrobi, bo Bóg nie może błogosławić pychy.
Then you will annul what God has done, because God cannot bless pride. That's why Satan got cast out of heaven.
Dlatego szatan został wygnany z nieba. Szczególnie mówię to do młodych ludzi, którzy zawsze mówią, wiesz, Bóg mi powiedział to i to.
I especially say to young people that are always saying, you know, God told me so-and-so.
Po prostu zapiszcie to i niech to się sprawdzi.
Just write it down and let it come to pass. And let it come to pass a few times before you start talking about it.
I niech to się sprawdzi kilka razy, zanim zaczniecie mówić o tym. Wtedy będziecie mieli gwarancję tego.
Then you'll have some guarantees behind it.
Ale my żyjemy w świecie, który jest dzisiaj sfrustrowany, bo tak wielu ludzi mówi, o tak, Bóg powiedział mi to i to.
But we live in a world that's frustrated today because so many people say, oh, yes, God told me so and so. God hadn't said a word yet.
Bóg jeszcze nie powiedział ani słowa, to ty sam mówiłeś do siebie w środku, to twoje pragnienia mówiły w środku.
That was you talking inside. That was your desires talking inside. When God says a thing will come to pass, it will come to pass.
Kiedy Bóg mówi, że coś się stanie, to to się stanie.
The Bible says, let all men be a liar, let God be the truth.
Biblia mówi, niech Bóg będzie prawdziwy, a każdy człowiek kłamcą.
Every time God's truth.
Bóg zawsze jest prawdą.
God won't be offended if he tells you something and you keep it a secret till it comes to pass.
Bóg nie obrazi się, jeśli On ci coś powie, a ty przytrzymasz to w sekrecie, dopóki się nie spełni.
He won't be offended. He'll do it again for you.
On się nie obrazi, On zrobi to dla ciebie jeszcze raz.
You still here?
Jesteście tu jeszcze? My chcemy, aby wiara pracowała.
We want faith to work.
My chcemy, żeby funkcjonowała.
We want it to function.
Tutaj jest jedna z najbardziej znaczących opowieści w całej historii całej ludzkości.
Here is one of the most remarkable stories in the total history of all mankind. The Bible does not say that Abraham had the faith for this boy.
Biblia nie mówi, że Abraham miał w ogóle wiarę w tego chłopca. Jest napisane, że Sara miała wiarę o tego chłopca.
It says that Sarah had the faith for this boy.
A sekretem tego jest, kiedy ona powiedziała, gdyż ja za wiernego uznałam tego, który obiecał.
And the secret of it here is when she said, because I judged him that he was faithful who had promised. If God makes a promise to you or to me or to anybody, God will fulfill that promise.
Jeśli Bóg obiecuje coś tobie, albo mnie, albo komukolwiek, Bóg spełni tę obietnicę.
When God says he'll do something, he doesn't want you to cringe and say, well,
Kiedy Bóg mówi, że On coś zrobi, to On nie chce, żebyś ty kulił się i mówił, no może.
maybe. There are no maybes with God.
Nie ma żadnych może z Bogiem. Mój problem i wasz problem jest taki.
Your problem, my problem is this. She was 90 years old, been married to him, Apostle says she's 20.
Ona miała 90 lat, a została jego żoną, gdy miała około 20.
Yeah, 70 years is a long time to wait for anything.
70 lat to jest długo, aby czekać na cokolwiek. Ilu z was już to wie?
How many already knew that? Some of you couldn't wait 70 minutes, much less 70 years.
Niektórzy nie mogą czekać 70 minut, a co dopiero 70 lat.
You say, why did this whole thing happen anyway?
Zapytacie, dlaczego ta cała rzecz się zdarzyła w ogóle?
I got the answer for you.
Mam dla was odpowiedź.
In the garden is called Eden, God spoke and said, the seed of this woman that did this trespass will bruise your head, Lucifer.
W ogrodzie zwanym Eden Bóg przemówił i powiedział: potomstwo tej kobiety, która popełniła grzech, zrani twoją głowę, Lucyferze.
And from the Garden of Eden,
I od czasów Edenu diabeł starał się przechytrzyć, aby to się nie zdarzyło.
the devil sought to circumvent that thing happening.
Więc zawsze, gdy on widział, że coś się rozwija, to jest powód, dlaczego Kain zabił Abla.
And every time he could see something develop, that's the reason Cain killed Abel.
To nie dlatego, że oni byli tacy źli jeden na drugiego.
It wasn't that they were so angry at one another.
To diabeł się wtrącił i powiedział, jeśli sprawię, żeby jeden z nich zabił drugiego, to skoro już się zająłem tymi dwoma, oni nigdy nie zranią mojej głowy.
It was that the devil moved in and said, if I have one of them killed and the other's a murderer, says I took care of those two, they won't ever bruise my head. He didn't know how soon the job was going to be done.
On nie wiedział, jak szybko to się stanie.
When God says, through Abraham, I will save the world.
Jeśli Bóg mówi, przez Abrahama ja zbawię świat, przez Abrahama ja przyprowadzę Zbawiciela, który zbawi człowieka z grzechu, diabeł mówi, no ja muszę to zatrzymać.
Through Abraham, I will bring a redeemer that will redeem man from his sins. The devil says, well, I got to stop that. And he closed the womb of this woman.
I on zamknął łono tej kobiety.
This was a diabolical act.
To był akt diaboliczny.
You say, what are you getting at?
Powiecie, dokąd zmierzasz? Ona nie walczyła tylko z naturą, ona walczyła z wszystkimi siłami piekła i może ty robisz tę samą rzecz i nie jesteś tego świadom.
She wasn't just fighting nature. She was fighting all the forces of hell, and you may be doing the same thing and not aware of it. And that's where we fall down on this thing.
Dlatego my upadamy w tym. My zawsze myślimy, że my walczymy z naturalnymi rzeczami.
We're always thinking we're fighting natural things.
Jeśli chcesz coś od Boga, a nie dostajesz tego, to zacznij opierać się diabłu.
If you're wanting something from God and you're not getting it, start resisting the devil.
Nie zaczynaj walczyć z żoną, to niczemu nie pomoże.
Don't start fighting your wife. That don't help any.
To była diaboliczna rzecz.
This was a diabolical thing. 70 years she waited.
70 lat ona czekała.
Married for 70 years with no child.
70 lat po ślubie, bez dziecka. 5 lat, 10 lat.
5 years, 10 years.
Co się dzieje, Sara?
Well, what's the matter, Sarah?
Wszyscy mają dzieci oprócz ciebie.
Everybody else having kids but you.
No robię, co tylko mogę.
Well, I'm doing the best I can.
To ty musisz być naprawdę grzeszną osobą.
Well, you must be really a sinful person. That's the first thing the devil throws at you, you know.
To jest pierwszą rzeczą, jaką diabeł w ciebie wrzuca, wiesz?
If something goes wrong, you're not living right.
Gdy coś idzie nie tak, ty nie żyjesz właściwie.
He's a liar.
On jest kłamcą, on wie, że ty żyjesz właściwie.
He knows you're living right.
Ile kobiet trzymających ich małe dzieci mówiły: o, Bóg nie dba za bardzo o ciebie.
How many of the women holding their own little babies say, <laughs> well, says God don't care much for you. Yeah, God cared a lot for her.
Tak, Bóg bardzo o nią dbał. Tylko dlatego, że diabeł cię prześladuje, nie znaczy, że Bóg cię nie kocha.
Just because the devil's persecuting you don't mean that God doesn't love you. You say, what do you think she did during those 70 years?
Zapytacie, jak myślisz, co ona robiła przez te 70 lat?
Well,
Myślę, że wiem, co ona robiła.
I think I know what she did. And if she hadn't done it, she never would have had that child.
Gdyby tego nie robiła, to nie miałaby tego dziecka. Myślę, że każdego ranka, kiedy ona wstała,
I think every morning when she got up, she would take her pillow and put it in her arms, hug it real tight.
wzięła poduszkę w swoje ramiona, przytuliła ją bardzo mocno i powiedziała: witaj, kochanie.
Say, good morning, darling.
Jak się masz, mały Izaaku?
How are you, little Isaac?
I potem ona tańczyła po całym namiocie, śpiewając kołysankę dla małego Izaaka.
And then she'd dance all over her tent, singing a lullaby to little Isaac. And the maids, and Hagar especially, would say, ha, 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 ha.
A służące, a szczególnie Hagar, mówiły: haha,
Our mistress is getting nutty.
nasza pani zaczyna świrować. Ma siwe włosy, robią jej się zmarszczki, ale nie ma dzieci.
Getting gray hair, getting wrinkled, but getting no kids.
Takie jest prawo natury.
Says the laws of nature.
Kto już to słyszał?
How many already heard that?
Prawa natury.
Laws of nature.
Prawa natury nie mają nic wspólnego z tym, co Bóg robi dla was.
Laws of nature don't have anything to do with what God does for you.
Kto powiedział, że Bóg pracuje zgodnie z prawami natury?
Who said God has worked by the laws of nature? He made those things. They don't mean anything to him.
On je stworzył, one nic dla niego nie znaczą. On może je odwrócić w jednej chwili, jeśli zechce, i wszystko zacznie działać odwrotnie.
He could reverse them right now if he wanted to, and everything worked the opposite of what it's been working. Would that mess you up for a while?
Pomyślcie trochę o tym. On nie służy prawom natury i ty też nie.
He's no servant to the laws of nature, and neither are you.
I przez wszystkie te lata każdego ranka ona brała tę poduszkę, chwała niech będzie Bogu.
And for all these years, every morning she'd grab that pillow. Glory be to God.
Tańczyła po całym namiocie, dziękowała Bogu za to dziecko.
Dance all over the tent and thank God for that child. Because she said, I'm going to have him.
Bo ona powiedziała, ja będę go miała. To nie ma znaczenia, czy ja mam 40 lat, czy minie 10 lat i będę miała 50, czy 60, czy 70,
It doesn't matter if I'm 40 and the way of women is ceasing, and 50, been gone for 10 years, and 60, and 70, when I get on retirement,
kiedy ja idę na emeryturę, czy 80.
and 80,
Będę go miała, gdy będę miała 90 lat i nie mam na myśli może.
I'll have him at 90. And I don't mean maybe. She was holding.
Ona się trzymała. Wiara się trzyma.
Faith holds on.
Jeśli myślisz, że to był tylko przypadek, poczekaj, aż pójdziesz do nieba i porozmawiasz z tą dziewczyną.
If you think this was a mere accident, wait till you get to heaven and talk to this girl. And you're going to discover and find out that she held tight to the last moment until it all Began to happen that she began to praise and magnify God.
Odkryjesz i dowiesz się, że ona trzymała się mocno aż do ostatniej chwili, Aż to wszystko zaczęło się dziać, że ona zaczęła wywyższać i oddawać chwałę Bogu.
Oh, I can tell you what the others said after they saw her stomach growing.
Opowiem wam, co inni powiedzieli po tym, jak zobaczyli, jak jej brzuch zaczął rosnąć.
They said, she's too old to have a baby.
Oni mówili, ona jest za stara, żeby mieć dziecko, ona umrze w czasie porodu, fu.
She'll die in childbirth.
Jeśli będziesz słuchał diabła, to on będzie trzymał cię w większych problemach, niż możesz sobie w ogóle wyobrazić.
If you're going to listen to the devil, he's going to keep you in more trouble than you could ever imagine.
Dla niego nic nie działa.
To him, nothing works. With us, everything works.
A dla nas wszystko działa. Chwała Bogu, my sprawimy, że to będzie działało.
Glory be to God, we make it work.
Powiecie amen?
You say amen.
Ale powiem wam jedno.
I tell you one thing, quitters don't make anything work.
Ci, którzy rezygnują, nigdy nie sprawią, aby coś działało.
People that get discouraged show that they've lost their source, the source of faith.
A u ludzi, którzy są zniechęceni, widać, że stracili swoje źródło, źródło wiary.
Now, if you lose your source of blessing and you let it dry up, then there's no blessing there.
Teraz jeśli stracicie swoje źródło błogosławieństwa i pozwolicie, żeby wyschło, to nie będzie żadnych błogosławieństw.
Our source of faith is to involve ourselves, like she did, in the promises of God.
Naszym źródłem wiary jest angażowanie się. Tak jak ona to zrobiła, w Boże obietnice. Ja mogę stać się niesamowicie wesoły tylko przez czytanie Bożych obietnic.
I can get completely hilarious just by reading the promises of God.
Ja mogę prawie stracić kontrolę nad sobą tylko przez czytanie, tylko patrzcie, co ja tu mam.
I can just get almost uncontrollable by just reading. Say, whoo, whoo, just look at all I've got here. I'm just reading the promises of God.
Jak tylko czytam Boże obietnice.
And so her source of her strength, she says, I believe him to be faithful who has promised.
Więc źródłem jej siły, ona mówi, ja za wiernego uznałam tego, który obiecał.
I accept.
Ona chodziła w Bożych obietnicach.
She walked on the promises of God.
Ona chodziła w Bożych obietnicach.
She walked on the promises of God. You know how most of us walk?
Wiecie, jak większość z nas chodzi?
Walk on our feelings.
Chodzimy w uczuciach. O tak, brat Sumrall powiedział, że zostałem uzdrowiony, ale nie, już nie jesteś uzdrowiony.
Oh, yeah, Brother Sumrall said I was healed, but no, you're not healed now. That little three-letter word took care of everything.
To małe trzyliterowe słowo zniszczyło wszystko.
You're full of unbelief and doubt.
Ty jesteś pełny niewiary i zwątpienia.
But I don't feel.
Ty minąłeś się z miejscem wiary.
Uh-oh, you're in your soul. You're not in your spirit no longer.
Ty jesteś już w swojej części duszebnej.
You've missed the place of faith. You're in your soul parts. Now you see where our problems come from.
Teraz widzicie, skąd pochodzą problemy? Ta kobieta mogłaby umrzeć bez tego dziecka.
This woman could have died without that child. You want to hear me?
Słyszycie mnie? Bóg ma wiele innych sposobów, żeby to zrobić.
God's got a lot of other ways of doing it.
On mógł znaleźć inną kobietę.
He could have found another woman.
On mógł znaleźć innego mężczyznę.
He could have found another man.
Nie ma takiego człowieka, którego Bóg nie mógłby zastąpić, ale powiem wam jedno.
There's no human being that's indispensable to God. But I tell you one thing, when you've got faith and the devil's attacking you, hang in there.
Kiedy masz wiarę, a diabeł cię atakuje, to trzymaj się, bo Bóg będzie z tobą.
God's going to be with you.
Tylko się trzymaj.
Just hang in there.
A gdy wygląda na to, że jest gorzej, to wtedy właśnie robi się coraz lepiej.
And when it looks the worst, that's when it's getting better.
I gdy wydaje się, że to nie działa, to to wtedy właśnie zaczyna działać.
And when it seems like it won't work, that's when it's already working.
O to właśnie chodzi w wierze.
That's what faith is all about. Now, I'm teaching you about faith, and if you go and live the same way, then it don't work.
Ja uczę was o wierze. A jeśli pójdziecie i będziecie żyli nadal w ten sam sposób, to to nie będzie działało, bo chcemy, żebyście żyli wiarą.
We want you to live faith. Can you say amen?
Powiecie amen? Ludzie naturalnego umysłu nigdy nie zrozumieją ludzi wiary, nigdy nie zrozumieli.
Natural-minded people never understand people of faith. Never have.
Gdy ta kobieta zachowywała się każdego dnia tak, jakby miała syna i mówiła o tym, ona mówiła, ja będę miała syna.
When this woman acted every day as if she had a son and talked about it, says, I will have a son.
Nie było ani jednej kobiety w całym sąsiedztwie, która by w to wierzyła.
There was not one woman in the whole area that believed it, not one of them. They said, all of history is against you.
Ani jednej. Oni mówili, cała historia jest przeciwko tobie.
All experience is against you.
Wszystkie doświadczenia są przeciwko tobie. Cała wiedza jest przeciwko tobie.
All knowledge is against you.
I właśnie w tym momencie sprawę przejmuje wiara.
That's where faith picks up at the end of that business.
Tam właśnie zaczyna się wiara.
That's where faith begins.
Ona musiała powiedzieć, ja odpoczywam.
And she had to say, well, I am resting. Would you catch the word?
Musicie uchwycić się tego słowa. Niektórzy z nas denerwują się na Boże obietnice.
Some of us are irritated on the promises of God.
Ja odpoczywam w Bożych obietnicach.
I am resting on the promises of God.
Ja nauczyłem się spać w czasie burzy.
I've learned to sleep during the storm. Let the waves rage.
Kiedy fale szaleją, kiedy wiatr wieje, po prostu spać.
Let the winds blow. Just sleep.
Aż nauczysz się odpoczywać w Bożych obietnicach.
Until you can learn to rest in the promises of God, they're not valid to you.
One nie mają dla ciebie znaczenia, jeśli wewnątrz będziesz się palił i będziesz wrzał i będziesz się zadręczał,
If your insides are going to burn and going to go into a turmoil and going to roll and heave, then these promises will not be for you.
to te obietnice nie będą dla ciebie.
You got to know that God will keep his promises, which he will, and you've got to rest in those.
Musisz wiedzieć, że Bóg dotrzyma swoich obietnic i On to zrobi i musisz odpoczywać w nich.
That's what she did.
Ona to właśnie robiła. Ona się nie zadręczała, ona cieszyła się z Bożych obietnic.
She was not tormented. She was rejoicing in the promises of God.
W ten sposób je otrzymujesz.
That's where you get them. Sarah was no nervous wreck.
Sara nie była kłębkiem nerwów.
She didn't come out of there with her hair looking as if it was going four dozen ways in the morning
Ona nie wyszła stamtąd z włosami wyglądającymi rano jak tysiąc nieszczęść, mówiącą: mój Boże, mój Boże.
and saying, my God, my God. Oh,
Kiedy stamtąd wyszła, to wyglądała jak księżniczka, bo to było jej imię.
she came out of there, she looked like a princess because that was her name.
Jeśli tym razem przeczytacie Biblię uważnie, kiedy ona miała 75 lat, to była tak piękna, że myślano, że była dziewczyną.
If you read the Bible carefully along about this time, when she was about 75 years old, she was so pretty, they thought she was a girl. She wasn't doing bad, was she?
Nieźle jej szło, co?
They thought she was a girl.
Myśleli, że ona była dziewczyną, taka była piękna.
She was so pretty.
To była kobieta, która mówiła: Bóg poruszy konstelacje w niebie, a nie zawiedzie mnie.
Here was a woman that said that God would move the constellations in the heavens before he would fail me, and I know it.
I ja to wiem.
And I am not a nervous wreck.
Ja nie jestem kłębkiem nerwów. Jestem dokładnie taka, jaką stworzył mnie Bóg i Bóg sprawi, że to się stanie.
I am just what God made me to be, and God's going to make it come to pass, and I am sure of it.
Jestem tego pewna.
I would say that waiting is a virtue.
Powiedziałbym, że czekanie to cnota. Jak myślicie?
What would you say? I can hear her saying, ladies and gentlemen, God, standing in my front door, said I would have a son, and I believe him.
Słyszę, jak ona mówi: panie i panowie, Bóg stojący w moich drzwiach powiedział, że ja będę miała syna i ja w to wierzę. Ona mówi: ja będę stała na Bożych obietnicach i nigdzie się nie ruszam.
He says, I'm going to stand on the promises of God, and I'm not moving. I'll stay there until I receive my son.
Zostanę tam, aż dostanę mojego syna. Ona popełniła duży błąd, kiedy ona spowodowała, że jej służąca stała się członkiem rodziny.
She made a big mistake when she caused her handmaid to become a member of the family and to become a wife to Abraham, the Bible says.
Stała się żoną Abrahama, jak mówi Biblia.
And she was an Egyptian, evidently without faith.
Ona była Egipcjanką, najwyraźniej bez wiary. I wtedy Bóg miał problem, bo On obiecał tej kobiecie, że da jej dziecko i że to ona zostanie matką narodów.
And then God had a problem because he had promised this woman he'd give her a child. And that this child would become the of nations. And wouldn't change from that.
I Bóg nie wycofał się z tego. Więc ta druga kobieta i jej małe, słodkie imię
And so this other woman, and her sweet little name is something very interesting.
to jest coś bardzo interesującego.
When she came around, she brought devastation.
Kiedy ona się pojawiła, ona wprowadziła zniszczenie. To właśnie znaczyło jej imię.
That was what her name meant. And devastation is what the world has seen from that area.
Zniszczenie to jest to, co świat zobaczył na tym obszarze.
We have the Arabs and we have the Jews.
Mamy tam Arabów i mamy Żydów.
And they all came from this one Abraham, Hagar and Ishmael and Sarah with Isaac.
I oni wszyscy pochodzą od Abrahama, Hagar i Ismael, i Sara z Izaakiem.
And as has been said, we thank God that he didn't have three boys.
Jak było powiedziane, my dziękujemy Bogu, że On nie miał trzech chłopców, bo jeden z nich ma ropę, a drugi złoto i diamenty, a co trzeci by miał?
Because with one of them with the oil, the other with the gold and the diamonds. What would the third one have? But Abraham just had the two.
Abraham miał tylko tych dwóch, ale Bóg powiedział, że ta kobieta, nawet jeśli miała 90 lat, będzie matką wielu narodów.
God said that this woman here, even though she was 90 years old, would be a mother of many nations. But I think she's more than that.
Ja myślę, że ona jest więcej niż to.
I think she stands, especially to you ladies, like a Gibraltar of fidelity and faith.
Myślę, że ona jest dla was, kobiety, jak Gibraltar wierności i wiary.
And when we look not only at her, but when we look at her daughters after her, because she was the mother of Jochebed, who was the mother of Moses.
I gdy patrzymy nie tylko na nią, patrzymy też na jej córki, te, które były po niej, bo ona była matką Jokabed, która była matką Mojżesza.
And that same faith was coming down through the bloodstream.
I ta sama wiara była w krwiobiegu.
And the mother of Miriam, the amazing sister of Moses, and the mother of Esther, the queen of an empire, and the mother of Mary, the mother of Jesus.
I matką Miriam, niesamowitej siostry Mojżesza, i matką Ester, królowej imperium, i matką Marii, matki Jezusa.
If you knew Mary a little better, Mary might say, if God could do it for my great-grandmother Sarah, he can do it for me.
Gdybyście znali Marię trochę lepiej, Maria mogłaby powiedzieć, jeśli Bóg mógł to zrobić dla mojej prababki Sary, to może to zrobić dla mnie. Jeśli ona miała 100 lat i poczęła, to ja mogę począć przez moc Ducha Świętego.
If she was 100 years old and conceived, then I can conceive by the power of the Holy Ghost.
Nie ma wątpliwości, że wiara nie tylko została w jej sercu, ale że przetrwała przez wieki i mamy nadzieję, że dzisiaj jest w sercach nas wszystkich.
No doubt that faith didn't just remain in her bosom, but that it flowed down through the centuries. And we hope that today it's in all of our hearts.